Dobra. Witam wszystkich serdecznie. Pasy zapięte i możemy jechać. Plany wyjazdowe były inne, a mianowicie miała być Rudka Tartak. Wyjazd na Rudkę i na Litwę. Rowerowy. Ale wystąpiły niespodziewane problemy techniczne, o których zaraz powiem. No jedź pan, panie. Jedziesz pan czy nie jedziesz? Strasznie duży ruch o tej porze. W każdym razie plany były takie, żeby na Litwie sobie rowerkiem pojeździć, tak jak to już wcześniej bywało. Natomiast, no to my tu jedziemy. Raz, dwa. Natomiast podczas montażu bagażnika rowerowego okazało się, że jest problem z lewym światłem. Kiedyś tym światłem w piaskach nad morzem przypieprzyłem w wydmę. No i świeci się tylko kierunkowskaz. Pozycyjne światło się nie świeci, światło stopu się nie świeci, podświetlanie tablicy rejestracyjnej się nie świeci, tej trzeciej. Więc z niesprawnymi światłami nie pojadę. Pojadę tutaj blisko Białegostoku i tam sobie jutro w sobotę staram się to, może się uda coś naprawić, ale prawdopodobnie jest jakieś zwarcie, więc nie wiem, czy ja to sam naprawię. Żarówki tak jakby nie są przepalone. A w każdym razie tak to wygląda. Więc wyjazd w inne miejsce niż planowałem, ale z rowerem. No zobaczymy, no trzeba będzie ten bagażnik jak najszybciej naprawić. No jak się nie uda samemu, to trzeba będzie to zrobić w jakimś warsztacie. Chyba u mnie na osiedlu jeszcze funkcjonuje taki elektryk samochodowy, ale nie jestem pewien. Sprawdzę w poniedziałek. Tak to wygląda. A i przy okazji test nowej kamerki do nagrywania GoPro 11. Dajcie w komentarzach znać, jak to wygląda, czy lepiej, czy gorzej. Zobaczymy, przetestujemy tą kamerkę, jak się sprawuje. W tej chwili jest na uchwycie takim markowym, przyklejonym do szyby. Zobaczymy, jak to będzie w innych ujęciach, na innych uchwytach wyglądało i jak z jakością. Także Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, jak widać, tam słońce wychodzi. <clears throat> Widać, słońce wychodzi w tle. Całkiem przyjemnie jest. Temperatura jest znośna. Tutaj jest nasze obozowisko. Czego też czekasz? Czegoś też czekasz? Zaraz idziemy na spacer. Tak wygląda. Zaraz ten burdelik trzeba będzie trochę ogarnąć. <clears throat> Tak to wszystko wygląda wstępnie. Jesteśmy trochę na uboczu, bo na głównej plaży niestety, ale są. Jest tutaj jeszcze rower, są jeszcze roboty. Robiony jest parking dla kamperów utwardzany. Droga jest rozkopana, nie można tam wjechać, więc jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Czyli w bardzo fajnym miejscu. Ptaszki ćwierkają. Idziemy zaraz na spacer, tak? Dobra. Dobra. Wkraczamy na nowo wybudowaną ścieżkę. Bardzo fajną zresztą, nawiasem mówiąc. Chodź, Shaggy. Wzdłuż, jak później pokażę. Są nowe pomosty, pontonowe, stałe, cudawianki, nowy port jest. Wszystko pięknie, ładnie wygląda. A pogoda dopisała, szczerze mówiąc, spodziewałem się gorszej. A tam słoneczko się gdzieś chowa. Może na jakiś zachód słońca jeszcze zdążymy, zobaczymy. Na razie idziemy na wieczorny spacer. Aha, jeszcze miałem coś pokazać. Zapomniałem, a akurat przechodzimy. I tutaj zaraz zobaczycie kolejne stanowisko dla kamperów. Proszę bardzo, ogrodzone siatką. Tylko jeszcze ziemia tutaj nie jest wyrównana i nie jest utwardzona, ale chyba lada moment będzie. Wszędzie stanowiska z prądem na pewno. Nie wiem, czy woda jest, prąd na pewno. Ogrodzone wszystko siatką. I z tego miejsca tutaj na kampery prowadzi ścieżka na pierwszy pomost, który z tego co pamiętam jest mostem pontonowym. Ale blisko. Stąd to jest rzut beretem. 70-80 metrów i można sobie wędkę zarzucić i coś tam łowić. To pierwszy etap i pierwszy przystanek tej ścieżki.
Na zachód niestety nie ma chyba już szans, bo tam się lekko chmurzy. Jutro ma być trochę słońca. Ale tak, tam za mną, gdzieś tutaj, a widać tak mniej więcej tutaj, dokładnie nie widzę na kamerze, ale gdzieś tutaj jest most kolejowy i tym mostem jadą pociągi do i z na Białoruś. W linii prostej do granicy stąd jest jakieś w tą stronę za mną kilometr, może półtorej max. O, może kilometr bardziej. Także tuż przy samej granicy. I tak to wygląda dzisiaj. Całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemnie. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, bo prognozy były kiepskie. To co? Idziemy dalej zwiedzać. Dobra. A tu mamy drugi pomost. Tym razem nie pontonowy, ale na takich balach tam chyba widać. Szeroki bardzo. Z ławeczkami. Bardzo długi, duży. Taki szeroki taras na końcu. Widok na większą część zalewu. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy resztki kończącego się dnia. Pięknie. No i tutaj ten pomost. Wygląda to naprawdę nieźle. Może trochę za mało tych ławeczek jest, ale są z oparciami i bez oparć. Tu ktoś po sobie nie posprzątał. Nieważne. No ale widok przepiękny. Widok przepiękny. O, chyba się załapiemy jednak na chwilę na ten zachód słońca. Okno jest takie, że właśnie słoneczko wychodzi. Zaraz zrobię zdjęcie telefonem. No przepięknie, przepięknie.
Utracono połączenie z serwerem.
Przepięknie. Nie spodziewałem się, że dzisiaj się załapię jeszcze na taki ładny zachód. Akurat jest taka wąska szpara na zachód słońca. Dobra. To wygląda tak z tej perspektywy. Idziemy teraz do portu nowo wybudowanego. Tu jest takie miejsce jeszcze. Fajne. Można sobie kamperem stanąć.
No, piesek oczywiście musi ze wszystkim się przywitać. Wszystkich kocha. Shaggy! No, teraz znowu poleciał do ludzi.
A co to za sprzęt?
Tutaj mamy port. Widać w oddali nowe pomosty, keje, cumy, garaże i nowy port. Potem zobaczymy to z bliska.
Szeleściły i się obijały.
No.
Dobra, teraz szybki widoczek.
Siedzimy sobie w kamperze. W tle leci wiadomo kto. Wykąpani i wypoczywamy. Tak trzeba odpoczywać. Moi drodzy, mamy kolejny dzień, a za oknem taka pogoda się zrobiła. Póki co całkiem przyjemnie. Wstępny ogar zrobiony. Śniadanie już było, zaraz będzie druga kawa, ale najpierw idziemy na spacerek, prawda? No, piękny poranek. Myślałem, że będzie zdecydowanie gorzej, ale pogoda super jest. Będzie można sobie pochodzić z detektorem. Zobaczymy, co tam na plaży będzie można znaleźć. No i kolejna wycieczka po okolicy. Także zobaczymy. A to wygląda tak. Mamy kolejny dzień. Pogoda w miarę, chyba jest ciepło. Zdaje się, że świeciło słońce. No to co? Jemy śniadanie. I chyba trzeba będzie z detektorem poszukać trochę na plaży. Jak to tam na górze wygląda? Panie słońce, pokaż się. Nie widać za bardzo, ale najważniejsze, że nie pada. To trzeba odsłonić jeszcze, bo za ciemno. O, jak zielono, panie. Pięknie. Dobra. Muszę to zdjąć. Dobra, pojedzone. Trzeba się wydostać na zewnątrz. Na spacerek trochę. Dobra, gdzie jest smycz? Tu jest. Opla! Rower stoi, nie ukradli? Nie ukradli. Dobra. Wczorajszy problem został, a właściwie przedwczorajszy został naprawiony. Ta lampka nie świeciła. Nie wiadomo dlaczego, się okazało, że były odgięte blaszki. Rozkręciłem to na spokojnie. I teraz świeci. Można jechać.
No, a my co? Idziemy na spacerek, tak? Dobra, idziemy. No dobra. Bez drugiej kawy nie da rady. Przetwornica. Grzejemy wodę. Jest tej wody trochę? Na jedną kawę wystarczy. Może trzeba trochę dolać. Dobra. Niech się grzeje. Zostało tam jeszcze trochę? Zostało. Trzy. O, jeszcze na jedną kawę zostało. Opla. Woda się gotuje. Dobra. Zalewamy. Starczy wody, starczy. Druga kawa musi być. Aha. Jeszcze mleczko. Też końcowa. Trzeba skończyć wszystko. I opakowanie do śmieci. No. Mleka na styk. Dobra. Jeszcze trochę wody. Zamerdać. Dobra, będzie. To do kosza. A ty zjadłeś? Jedną chrupkę zostawiłeś. Nieładnie. To jakiś brud. Gdzie ty jesteś? Jesteś. Dobra, chyba będzie padać. Podobno w Białymstoku pada. Tutaj jeszcze póki co nie, ale zieleń fajna, soczysta. Wszystko kwitnie. Zielono jak cholera. Mimo że słońce nie świeci, to ładnie to wygląda. No dobra. Wypijemy kawkę, zobaczymy, co dalej robić. Czy rower, czy detektor, czy jeszcze może co innego. A no i trzeba kuwetę ogarnąć. Dzisiaj powrót, więc trzeba będzie cały ten burdelik ogarnąć wokół. Jakoś. No dobra, zobaczymy. Dobra. Sprzęt gotowy do akcji. Zobaczymy, co po poprzednim weekendzie zostało to na plaży. Może coś się znajdzie. Jak to mówią na wschodzie, pasmotrim uwidzim. Jedziemy z tym koksem. Dobra, spadam. Nie dość, że nic nie ma na plaży, to jeszcze deszcz zaczął padać. Nic tu po mnie.
Przestanie deszcz padać, to jeszcze może na rower wyskoczę. Zobaczymy. Chyba że się rozpada tak, że nie będzie szans skorzystać nam z rowera. Dobra, idziemy ogarniać kuwetę i przeczekać deszcz. No. Busik stoi. Ten deszcz tak albo chce padać, albo nie chce, nie może się zdecydować. Nie wiadomo. Dobra. Poszukiwania nie mają sensu dzisiaj. <clears throat> Mój współlokator jest? Jest. Czekaj, czekaj, muszę cię przypiąć. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, stój. Usiądź. No i tak to kurka wodna wygląda, no. Nieciekawie, nieciekawie. No nie sprawdziły się te prognozy. Miało padać dopiero około 17. A tu taka niespodzianka. No cóż, 0-0. Wypijmy piwko bezalkoholowe, poczekamy, czy coś się zmieni z pogodą. Jak będzie to dłużej trwało, no to cóż, trzeba będzie zawijać się wcześniej. O, zrzucimy tylko kasetę i tyle. Dobra, przed odjazdem trzeba zrobić serwis toalety. By zrzucić toaletę. Tam chyba woda jest, ale na wszelki wypadek do płukania kasety zalałem. No i trzeba otworzyć samą kasetę. Rower oczywiście zapakowany. Kasetę otwieramy tak. A kurde, jedną ręką nie bardzo. Kaseta otwarta jest. I wyciągamy. O kurde, jaka ciężka. Muszę obydwoma rękoma. Tak wygląda toaleta po zrzuceniu ścieków. Z drugiej strony jest odpowietrznik, taka rura. Ale to chyba ten sam zbiornik, znaczy nie chyba, tylko na pewno. Więc toaleta zrzucona, wypłukana. Zakręcamy korek i można srać dalej.
Do tego wspaniałego kibelka elektronicznego. Teraz patrzę, że się rozjaśniło. Co chwilę zmiana pogody. To pada, to słońce, to znowu pada, to znowu słońce i tak w kółko. Rano było tylko spokojnie, teraz tak co chwilę zmiana. Dobra. Nasz kamper stoi tam. Włożę kasetę i spaduwa. Wkładamy z powrotem kasetkę. Ciach i można srać. Jeszcze tylko zamkniemy na kluczyk, żeby nikomu nie przyszło do głowy ukraść. O, kluczyku. Panie kluczyku. Dobra. To do śmietnika. Opla. Segregacja odpadów. A tutaj coś to się dzieje. Dużo się dzieje. Tutaj jest robiona nowa droga dojazdowa i nowe stanowiska na kampery. No ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Może wyglądać bardzo fajnie. Robi się tutaj coraz fajniej. Robi się infrastruktura odpowiednia do tego. Miejsce jest ogólnie fajne. Więc wygląda to całkiem, całkiem ciekawe. Zobaczymy. Dobra. Kibel opróżniony. Śmieci wyrzucone. Można jechać. Która to godzina jest? 14:09, ale pogoda dziwna jest. Nie ma co dłużej zostawać. Parę rzeczy do zrobienia w domu jest. No dobra. Jak to było u Dyna, palimy dziadka. Dziadka czy kobyły w sumie. W tym przypadku to nie wiadomo jak. Pasy muszą być zapięte obowiązkowo. Dobra, morał z tej wycieczki taki. Zamknę okno, bo się zaraz przewieje. Morał z tej wycieczki taki. Szkoda, że nie udało się pojechać na, wiecie, Rudkę Tartak, tak? Bo w planach była wycieczka na Litwę rowerem. No ale tutaj 5 stopni cieplej, tak? To duży plus. Tam pogoda niepewna. Dodatkowo była awaria oświetlenia w bagażniku rowerowym. I morał z tego taki, że jak się na spokojnie coś popatrzy, to się da wszystko zrobić, prawie wszystko, no. Ale da się nie na szybkiego, tylko na spokojnie, da się wszystko naprawić. Udało się naprawić wczoraj oświetlenie, można teraz sobie z rowerami uderzać gdzieś dalej, gdzie się chce, tak? Gdzie poniesie.
Można by było zostać tutaj dzisiaj trochę dłużej, ale pogoda jest tak zmienna. Przed chwilą było słońce, teraz się zachmurzyło, zaraz znowu może padać. Tak co chwilę. Wczoraj był tylko krótki wypad rowerowy, nie nagrywałem nawet, bo nie było nawet sensu tak na szybko. Więc tak to wygląda. Ogólnie można powiedzieć, że warto było i tak przyjechać tutaj. Zobaczyć, co się dzieje, co tutaj robią. Także na razie pozdrawiam wszystkich, cześć.